Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dniu Pańskim niech was Bóg błogosławi. Dwa odcinki wstecz mówiłem o znaku, który jest jednym z trzech znaków Chrystusowych. Mówiłem tam o tym, że poczęto mnie podczas pasterki w domu. Ten znak nie jest przypadkiem, dlatego że zostanie potwierdzony przez kolejne znaki Chrystusowe, jak i inne znaki, które nie są stricte Chrystusowe. Mowa o Wasuli. Jej jedyną troską jest to, aby przekazać orędzie. Cierpi dla Chrystusa, którego misję chce wykonać i liczy wyłącznie na Niego. W tych stresujących okolicznościach nie zanudza swych przyjaciół, nic na nich nie wymusza. Czeka, aż Pan sam ich zmobilizuje i tak się dzieje. Uderzyło mnie to szczególnie w czasie jej doświadczeń.